tvPodkarpacie.pl.
W jeden z najcieplejszych dni lata zapytaliśmy mieszkańców Sanoka oraz przybyłych turystów, w jaki sposób radzą sobie z wysokimi temperaturami.
Póki co chwilą schładzam się tutaj, a poza tym chowam się do cienia i będę piła dużo wody dzisiaj.
Właśnie tak, lody <laughs> i chyba prysznic szybki <laughs> w centrum miasta. Nie, a tak na poważnie to jest okej, nie jest tak źle. Myślałam, że będzie gorzej.
Czyli spacer w południe to dobra alternatywa na spędzenie czasu?
Nie za bardzo. O wiele lepiej nad wodą, ale to był przymus po prostu wyskoczenia do centrum i załatwienia pewnych spraw. Myślę, że to nie jest zbyt dobry pomysł. Jak widać, chyba nie za dużo jednak rodziców z wózkami <laughs> spaceruje o 12 w południe.
Chyba nie mam żadnych, tylko zimna woda wchodzi w rachubę. To już jest przesada.
Widać, że chłodzi się pan w cieniu.
Jeżeli to można nazwać cieniem, czekam, aż słoneczko się obróci i będzie rzeczywiście troszeczkę cienia.
Zimne drinki nad rzeką u mnie w domu.
No chyba nie wychodzić z domu. <laughs> Najlepiej na słońce.
Jedynie jakieś chłodne napoje, szczególnie zimne. No i szukanie, poszukiwanie cienia.
W jaki sposób radzi pan sobie z upałem?
No, siedzę sobie pod drzewkiem, odpoczywam, ale właściwie to się cieszę, że jest upał. Ostatnio go nie było, cały czas padało, nie?
Cóż, piję dużo wody, staram się. Kiedy wychodzimy w góry, nakładam opaskę, jakąś chustkę. Tak, teraz zapomniałam. <laughs>
A proszę mi powiedzieć, co z kremami i z filtrem, bo nikt o tym nie mówił do tej pory.
To prawda, wczoraj smarowaliśmy się wszyscy 50, natomiast rano balsamem po opalaniu i mimo to, jak widać, <laughs> spalenie jest.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Dobra pogoda na spędzanie urlopu.
Tak, jak najbardziej wymarzona. My jesteśmy prosto po urlopie, także w porównaniu, gdzie przedtem byliśmy, to afrykańskie lato wręcz.
Nie ma co narzekać na takie wysokie temperatury, trzeba się cieszyć.
Tak, oczywiście wystarczy wziąć coś na głowę, jakiś kapelusz, wodę i wszystko jest jak najbardziej w porządku.
Korzysta pan z uroków ładnej pogody?
No tak, przynajmniej tak około 5. Później, bo teraz aż te 2 dni są za bardzo gorące były.
A skąd pan przyjechał?
No ja jestem Serb. Z Serbii. Po prostu tutaj mieszkam, żyję, także, ale mi się Polsce bardzo podoba.
Piję dużo wody, staram się uprawiać dużo sportu, bo akurat jestem tutaj na obozie sportowym, no może to nie współgra właśnie z radzeniem upale, ale no osłaniać się jak najbardziej można, chociaż te części, które już mam spalone na przykład, zakładać czapkę, której nie mam. <laughs>
Jaki sport pani uprawia?
Oj, to rzeczywiście obóz mamy sportowy, ale bardzo różnorodny. Są to treningi funkcjonalne, treningi z Kamagonem, z TRX-em, właśnie po takim jestem. I właśnie wybieramy się na kajaki.
A gdzie dokładnie ten obóz ma miejsce?
W Beresce pod Polańczykiem.
A skąd pani przyjechała?
Poznania.
Jak się pani podobają Bieszczady?
Bieszczady są super, jest to chyba najlepsza część Polski.
Który raz jest pani w Bieszczadach?
Trzeci. Trzeci i naprawdę dalej jestem zachwycona i myślę, że nie jest to ostatni, będą kolejne i bardzo mi się to podoba. Jestem szczęśliwa, że mogę być w Bieszczadach.
Z jakich atrakcji państwo korzystali do tej pory?
No właściwie z atrakcji to chyba to jest ta atrakcja, że przyszedłem na rynek, na spacer. A tak no, nie interesowaliśmy się tak prawdę powiedziawszy żadnymi atrakcjami. A że w tamtym roku zwiedziliśmy już Muzeum Beksińskiego, więc w tym roku chyba się już nie wybierzemy.
Byłam na biwaku, póki co, 4 dni w dziczy i było bardzo fajnie, naprawdę. Zrelaksowałam się, odpoczęłam od zgiełku.
Co pan sądzi o tych kurtynach wodnych na rynku?
A no pewnie samorząd się postarał i je za pomocą straży wystawił, ale to na pewno jest fajne dla dzieci, tak, można się ochłodzić. Chociaż ja nie korzystam, bo szkoda mi butów, <laughs> ale dzieciom jak najbardziej.
Na co dzień nie mieszkam w Sanoku, tak więc to są wakacje nasze.
Lody, gofry, ciastka.
Co? Babcie, Solina, Osława, Bieszczady.
Babcie, Solina, baseny.
Czyli Bieszczady są godne polecenia turystom.
O, jak najbardziej. Ja pochodzę stąd i tutaj zawsze nas będzie chyba, prawda? Ciągnęło serduszko. <laughs>
W takim razie zachęcamy wszystkich turystów do przybycia w Bieszczady.
Jak najbardziej. Piękniejszego miejsca nie ma chyba w Polsce.
Nasi rozmówcy przedstawili nam już prawie wszystkie metody walczenia z wysokimi temperaturami. Ale przypomnijmy jeszcze, pamiętajmy o kremach z filtrem, nakryciach na głowę oraz piciu zimnej wody. A także nie zapominajmy o dobrym humorze, bo to przecież lato.
tvPodkarpacie.pl.